Mój plac budowy, no wygląda tak. Uprzątnięty jest ze środka, zasypane piachem, zagęszczone. Zwiezione jest 126 bloczków. Zwiozłem to sam samochodem. Dopiero rozładowałem jedną paletę. A czemu zwoziłem sam i dźwigałem to i wnosiłem i na składzie musiałem też załadować na busa? Po prostu zbliża się weekend. Dostawę bloczka będę miał dopiero po weekendzie, wtorek, środa, powiedzieli. Więc dlatego sobie zwiozłem te 120 sztuk. Za chwilkę sobie zmiatam ławy, gruntuję je, <clears throat> tnę papę, przyklejam termozgrzewalną 4,8 chyba grubości, czy 4,2, już nie pamiętam. I chcę sobie naroża wyprowadzić. Czyli przez weekend sobie przygotuję ławę, przez weekend. Za chwilkę ją zamiotę, zagruntuję, jutro przykleję papę i zaraz będę startował z narożami. Czyli wymierzam sobie cały budynek, osiuję go, przekątne te sprawy, stawiam same naroża po to, żebym miał już później łatwiejszy start. Bo tak to bym dosłownie 5 dni leżał i w nosie dłubał, bo większego zakresu prac tu nie ma. Dlatego wolałem dzisiaj sobie pojeździć busem, pozwozić bloczek, mimo <clears throat> że <clears throat> paleta bloczka waży 1,5 tony, bus ma ładowności niecałą tonę chyba. Także troszkę się nadźwigał. Więcej niż powinien, no ale nieważne. Jest zwiezione, jest zniesione, rozstawione. To jakie mokre w ogóle, kurczę, zauważcie. One tu już stoją dobre 4 godziny i zobaczcie, jakie są mokre. A te suchutkie jak pieprz. W ogóle to jestem ciekaw, czy ktoś, kto bierze ze składu bloczki, które są ofoliowane i one się tam poniekąd nawet kiszą, dosłownie się kiszą, bo zobaczcie, że tu już zaczęła rosnąć pleśń na bloczku. To jest pleśń po prostu urosła. Czyli to ofoliowanie powoduje, że nie ma gdzie ta woda z nich odparować, są ścisło ułożone i one pleśnieją, ale do czego piję? Jestem ciekaw, czy ci wszyscy, którzy tak na szybko robią, czyli po prostu jest ekipa zwarta i wiecie, w 2 dni takie fundamenty wymurują, na trzeci dzień już lecą z gruntem i z izolacją. Przecież ten bloczek jest w środku mokry. A jeżeli my go izolujemy z obu stron, czyli dokładnie go izolujemy, zostaje nam tylko góra odkryta na jakiś tam etap prac, to czy naprawdę on zdąży wyschnąć? No mi się wydaje, że nie. Że takie wymurowanie się powinno zostawić na, nie wiem, 3 dni, żeby te bloczki naprawdę były suche jak pieprz. To jest takie tylko moje prywatne zdanie, takie... No zastanawiam się nad tym, czy faktycznie to jest dobre, że każdy tak szybko izoluje. Muruje i szybko izoluje. Przychodzą bloczki, dosłownie są czarne, murują rach, ciach, ciach, a suche z wierzchu to zasuwamy. No on jest suchy z wierzchu.
Ale powiedzmy sobie szczerze, on wyschnie tu na te 2-3 cm, tu na te 2-3 cm, od góry, od dołu, ale w środku ta wilgoć jest i ona gdzieś później musi wyjść. A jeżeli my kładziemy papę na dole, murujemy z tego bloczka, izolujemy go od środka, od zewnątrz i na górze dajemy później też papę, poniekąd poziomą na mur, no to ta wilgoć już nie ma gdzie wyjść, tak? My tą wilgoć zamykamy w tym murze i co? No wiadomo, każdy obłoży to jakimś styrodurem od zewnątrz, folia kubełkowa, zasyp i nie widzimy, co tam się dzieje, a czy w rzeczywistości to jest takie dobre i czy później nie robią się jakieś purchle odparzenia i czy to wszystko nam wstaje od tego bloczka? Ciekawe. Takie moje zastanowienie. Nawet nie wiem, na jakim etapie ostatni filmik był nagrywany, bo nie przeglądam tych filmików. One były wrzucone do komputera jakiś czas temu, był długi przestój, bo nie miałem po prostu czasu na pracę tutaj. A inna sprawa, że pogoda też nie sprzyjała, bo też padały deszcze. Więc stała ta robota tutaj, tak? I nie wiem, jaki jest ostatni etap nagrany. Dopiero jak będę składał filmy, będę widział. No ale taki etap jest. Czyli za chwilkę zmiatam, zasuwam ze zmiotką, maluję to rozcieńczonym jakimś tam mazidłem czarnym z wodą. No i dobra, pomalowałem gruntem dwukrotnie. Już na pewno ładnie związało. No, no jasne. Papę mam pociętą w rolki. Także zaraz sobie rozwijam. Układam co gdzie ma iść, podocinać. Palnik i ogień. Powoli, powoli do przodu. Troszkę mi się rolka skoślawiła. I tak sobie powolutku jadę z tym tematem. I do przodu, i do przodu. No dobra, jedna strona zrobiona. To i tak jest szerzej niż potrzebuję. Dlatego już nie robiłem na całą szerokość ławy. No bo ława ma 60, a papa ma metr, czyli po 50 cm przecinałem. I tak przyklejam. I tak tu stanie gdzieś ściana fundamentowa. 24, no to jeszcze zostanie, żeby ocieplenie zewnętrzne fundamentu stanęło na papie, że tak powiem, na izolacji.
A czy ja dam na fundamenty 5 styroduru, czy XPS-a, czy 10, czy 8, tego jeszcze nie wiem. Czy w ogóle dam teraz? Może być tak, że nie dam, bo nie będzie na to finansów. A o czym chciałem powiedzieć, czy warto gruntować ławę fundamentową? Czy powinno się w ogóle gruntować, to nie wiem, ale czy warto gruntować przed klejeniem papy? Chyba nie, bo ja wam powiem, że to się odrywa od butów. O. To mi się przykleja do butów i to mi odłazi razem, kurczę, z zelówą. Nie wiem dlaczego. Przecież robiłem tak, jak zalecał producent, czyli pół na pół zmieszane z wodą. Druga warstwa, która poszła, to już nie była pół na pół z wodą, tylko było troszkę więcej szuwaksu niż wody, po to, żeby było ciut treściwsze. Mówię, więcej tej gumy będzie. Tego no, nie będę mówił czego. Ale widzę, że to kant dupy potłuc. A było naprawdę, było zmiecione. Było zmiecione szczotką i było odkurzone odkurzaczem z pyłu. Cały fundament był odkurzony i dopiero był gruntowany, także tam nie ma prawa być kurzu, na kurz położony czy coś w tym stylu. Niepotrzebnie to gruntowałem, teraz widzę, że to była głupiego robota. Ładnie wygląda, ale niczemu to nie służy. Takie jest moje zdanie. Słychać? Pada deszcz. Jednak tym razem ze mną nie wygrał. Zdążyłem wszystko przykleić. Oczywiście na środku nie ma przyklejonego, ale dokupię albo papy cienkiej i przykleję, albo rzucę tą po prostu folię, tą z rolki, która służy do tej izolacji poziomej. Dlaczego tak? No bo środek wiadomo, że jest najmniej narażony na jakąś dużą ilość wilgotności, to po pierwsze, napór wody z zewnątrz opadowych to drugie, a po trzecie, bo mi po prostu zabrakło dzisiaj papy i dlatego jest niepołożone. Ale dzisiaj deszcz ze mną nie wygrał. Nie zaskoczył mnie, znaczy chciał. Dosłownie butlę gazu wstawiłem na samochód i zaczęło kropić. Czyli zdążyłem przykleić cały obwodowy, czyli dookoła. I gitara. W poniedziałek, wtorek, czy tam wtorek, środę przyjeżdżają bloczki i atakuję intensywnie. Wiadomo, jeszcze muszę przykleić na stopę kominową, ale gdzieś mam nawet jakieś odpady, że tak powiem, pozostałości papy termozgrzewalne. Jak nie, to od znajomego wezmę, bo to jest kawałeczek, żeby na stopie też przykleić jednak tą termozgrzewalną. Albo położę tą folię z rolki, no zobaczymy jeszcze, co wybiorę. Nie wiem. Takie są moje dziwne, że tak powiem, przemyślenia na temat izolacyjności i tak dalej, no. A cały czas tylko i dlatego tak do tego podchodzę, bo ja się opieram na tym, że domy, które były lane fundamenty w ziemi i gdzie było zero izolacji i izolowany był tylko mur murowany nad ziemią, cieniusieńką papą, niekiedy podkładową papą, i te naprawdę domy stoją do dziś i wiele domów nie ma problemu z wilgocią. Także To, co jest dziś, to jest naprawdę nadwyrost. Jest dużo nadwyrost robione. Wiadomo, że to pędzi gdzieś do tej ekologii, tak, że to ocieplenie, że mniej będziemy zużywać, mniej będziemy kopcić i tak dalej, i tak dalej. Ale druga sprawa, że to jest napędzanie tego biznesu po prostu poprzez tych molochów, którzy sprzedają to wszystko, co służy do budowania domów. I w jaki sposób ten dom będzie budowany. Tak uważam, no. Mam rację, nie mam racji, nawet tego nie wiem, ale po prostu mam takie przemyślenia.